E, witamy koleżanki hodowczynie, kolegów hodowców. Znajdujemy się w miejscowości Kępno. Słoneczko już jest wysoko, taką mamy pogodę. Tutaj jest przerób śmieci, utylizacja. Hodowcy, myślę, z Kępna znają to miejsce. Są wiatraki, tam kolejna jakaś fabryka. Tam jest jakaś autostrada. Szczerze powiedziawszy, to nawet nie wiem jaka. <laughs> Wstyd się przyznać, no ale tak jest. <clears throat> No i tutaj planujemy dzisiaj przeprowadzić czwarty lot konkursowy na dystansie dwieście czterdzieści dwa kilometry. Też chciałem zaprosić kolegów, zachęcić do obserwowania przylotu na żywo, logując, logując rejestr, wchodząc na stronę YouTube, wchodząc na nasz kanał Jan Bocheńczak. Tam będzie transmisja na żywo się odbywać dzisiaj. Tak jak wspomniałem wcześniej, już uruchomiliśmy przekaźnik, kamery, wszystko. Myślę, że to będzie działać. Dzisiaj będzie taki pierwszy lot, który będzie nagrywany na żywo, pokazany, bo nagrywany na żywo na Facebook jest cały czas, ale teraz będą to kamerki monitorować i, i będzie fajnie widać na wskoki. Myślę, że, że warto sobie to oglądnąć. Zachęcam też do subskrypcji naszego kanału, bo wtedy po prostu dostajecie informacje. Czekaj chwilę jeszcze, bo jeszcze minuta. Dostajecie informacje odnośnie, odnośnie właśnie rozpoczęcia transmisji, po prostu jak ktoś zasubskrybuje. Także dochodzi godzina siódma trzydzieści. Także prosimy o start. Dobry lot wszystkim. No oczywiście gołąbki idą ładnie w kierunek, jak na razie. Informujemy też kolegów, że w dniu dzisiejszym na prośbę kolegi Łukasza założyliśmy G P S-y. Także gołąbki będą sobie no, lecieć z G P S-em, będzie nagrywany lot. Zobaczymy po przylocie, oby te akurat dwa, które założyliśmy, oby dotarły, żebyśmy mogli odczytać lot. No, podzieliły się na dwie grupki, ale udają się ładnie w kierunku. Życzymy wszystkim powodzenia. Witamy ponownie kolegów. Już dojechaliśmy do domu. Gołąbki w miarę fajnie się pozlatywały. Jeszcze minimalnie brakuje, ale cały czas dolatują. Mieliśmy to szczęście, że dwóm gołąbkom założyliśmy G P S-y. I jeden z nich powrócił, drugiego jeszcze chyba nie ma, może doleci. To zerkniemy jak, jak leciał. Albo na razie nie mogliśmy go znaleźć na gołębniku.
Gołąbki, które zostały zatipesowane, że tak powiem, tym G P S-em, to za zgodą oczywiście właścicieli. Nikt tutaj sobie nie łapał przypadkowych. No i o dziwo, jak patrzymy na trasę, bardzo ładnie to wszystko odzwierciedla. Ja to może pokażę. Tak jak koledzy widzieliście, na, przy tej drodześmy stali. Tu jest ta autostrada, nad którą zastanawiałem się, jaka to jest, czyli tu już widzimy, że to jest S osiem, tą, którą z kamer widzieliśmy, tu samochody latały. I jak widzicie, koledzy, po wystartowaniu z kabiny, dosłownie tu my obok drogi stali, jakieś kółeczko zatoczyły, poszły, poszły sobie lekkim łukiem. Tam właśnie było widać taki chwilowy manewr, a resztę praktycznie, jak patrzymy, na kreseczkę. No tak lekkim łukiem szły, bardziej udawały się w stronę wschodnią, taką południową,
Może popatrzmy na miasto.
czyli blisko Częstochowy, Lubliniec tu jest, Olesno, czyli szły bardziej tutaj. Omijały Katowice, Bytom, Śląsk, bardziej trzymały się między Krakowem a Oświęcimiem.
Między Krakowem a Katowicami.
No i tutaj doleciały do domu. Praktycznie one po kierunku przeważnie z tej strony idą, lekko jakby od tyłu przyszły. Chociaż widzimy, czasem nam wychodzą tu właśnie, jak jest miejscowość Wysoka, Raba Wyżna, Bielanka i tu, tędy mają ten. To lekko było tyłem z drugiej strony. No. Akurat ten tak leciał, też nie wiadomo czy wszystkie, ale z tego co opiekuni, obserwatorzy mówili, to lekko jakby od tyłu. No. I, i dużo hodowców mówi, że oto przeleciały. No jak widzimy, koledzy, jednak, jednak one nie przelatują, tylko szły jakby tyłem bardziej, ale też w kierunku domu i doleciały tutaj Pyzówka, no i tu jest w polach nasz gołębnik. No także, także te gołębie raczej, raczej nie odlatują i ten gołąbek dość w szpicy był. Także widzicie, koledzy, nie przeszkadzał mu T P S, bo tu jest dziesiąta trzydzieści cztery, a pierwsze były dwadzieścia dziewięć, to praktycznie cztery minuty, w szp-, w szpicy był cztery minuty później niż pierwsze gołębie, także praktycznie to była pierwsza bodajże trzydziestka.
Siedem.
Ja nawet sprawdzę, ale o, to właściciel gołębia prosił, żeby nie mówić publicznie, czyj to był gołąb, więc nie zachowam jego prośbę i nie upublicznię tego, ale tak jak mówię, tutaj właśnie tu jest Zakopianka, ta, te wszystkie serpentyny i tu leciały ponad Zakopiankę. Normalnie powinny iść właśnie Skawą, Rabą Wyżną, tutaj Bielanka, czyli lek-, jakby drugą stroną, no ale tak leciały. No ale z tego co widać, koledzy, praktycznie na krechę, praktycznie na krechę, lekkim łukiem. Popatrzmy może tak dla ciekawości gdzieś nad miejscowością Myszków, Kozie Głowy gdzieś tu były. Popatrzymy na wysokości Kozich Głów, która była godzina, była godzina ósma pięćdziesiąt jeden, a myśmy wypuścili gołębie siódma trzydzieści, czyli półtorej godziny, niecałe nawet, no niecałe półtorej godziny już były nad Kozimi Głowami. Także Dosyć leciały fajnie na wysokości, powiedzmy, Chrzanów, Mysłowice, no nad Mysłowicami stricte przelatuje dziewiąta trzydzieści trzy, czyli z Mysłowic do domu leciały właśnie jakąś godzinę. Alweria, tutaj gdzie kolega Mędrysa lotuje, leciały właśnie nad Alwerią, dziewiąta czterdzieści trzy i z, tu gdzieś wysokość jeszcze była. tysiąc trzysta metrów na minutę to jest prędkość.
czterysta. Nie, nie. Prędkość. Tu jest czterysta czterdzieści siedem metrów nad poziomem morza.
czterysta, a to nad poziomem morza, no to akurat. A nad poziomem gruntu nie mamy takiego tutaj.
E, można sprawdzić. Zejdź tutaj na ten. Masz izolinię tak zwane. Ni-, niżej tutaj. Musisz wjechać tak jakby w, w teren. O właśnie. I tu gdzieś powinno na, na którejś z tych linii.
Nie będzie, nie jest ponumerowane.
Nie? Będzie. Powinno być.
No mniejsza o to.
No.
Ale tak, ta prędkość, którą właśnie widzieliśmy na zegarze, to mniej więcej z tą prędkością się poruszały gołębie. No. Także tak to, koledzy, wygląda. Tutaj kolega Łukasz Trybuł prosił nas. No to widzimy, jak te gołębie leciały, z jaką prędkością. O, tutaj mamy fajnie, bo tu możemy sobie oglądać i było tysiąc sto, momentami było tysiąc trzysta.
Mamy wykres, no. Ja może daj to dystans. Jako na dystansie, a nie na czasie.
O, dystans, dokładnie jaki pokonały dystans?
O. Ten gołąbek pokonał dystans.
Gdzie? No właśnie, widać chyba w kilometrach.
Tutaj masz dystans. To jest dwieście czterdzieści coś.
dwieście czterdzieści. No to musielibyśmy...
Poczekaj, a pokaż może.
Nie, czekaj, może tu odnajdziemy teraz. Tu mamy.
Nie, to tak ci nie pokazuje.
Zostanie prędkość. Jak nie?
To ci pokazuje czas. Poczekaj, daj.
Prędkość. Prędkość i zaraz zobaczymy. Nie, dystansu nie mamy.
Tu masz dystans. Czyli to jest ta linia, widzisz tu. Czyli dwieście czterdzieści, prawie dwieście sześćdziesiąt wychodzi.
No, czyli to było dwieście czterdzieści. No, czyli troszkę, no wiadomo, bo nie leciało idealnie na krechę, nie? To około dwieście sześćdziesiąt kilometrów zrobiły. No tak to, tak to wygląda. No, a prędkość była różna. Zobaczymy, jaka była na starcie prędkość. Popatrzymy. Na starcie była nawet tysiąc czterysta, tysiąc sześćset, o tysiąc sześćset dwadzieścia momentami. Także widzimy nawet tysiąc siedemset. Czyli widzimy, ten początek był szybki i tutaj już widzimy, już było nawet tysiąc, czyli tu, tu już musiały wiatr bardziej czołowy, nie, bo tu był już później po przeleceniu osiemdziesięciu kilometrów stu, już wiatr taki czołowy był i ta prędkość spadała.
Około tysiąc.
No i pewnie też zmęczenie, nie? tysiąc dwieście, popatrzmy, jak przeleciały około dwieście kilometrów, to tu było już tysiąc sto prędkość. No widzimy, ale momentami takie różne były, tysiąc sto, tysiąc trzysta, no także, także mniej więcej z taką stabilną prędkością cały czas leciały te gołąbki. No. Tak to, koledzy, wygląda.
Myślę, że jak odnajdziemy tego drugiego gołąbka, to też wam pokażemy, jak, jak leciały. Także tajemnica się, jak to by mówi, przylotu
Tutaj jest cał-, całkowity dystans. Tu mamy całkowity dystans pięćset trzydzieści cztery, dokładnie. dwieście trzydzieści, dwieście pięćdziesiąt cztery, no.
dwieście pięćdziesiąt trzy, czyli tak praktycznie ten gołąb nadłożył tylko, bo dwieście czterdzieści dwa było kilometry do nas w prostej linii, dwieście czterdzieści jeden i dwieście metrów, no czyli dwieście czterdzieści dwa, tak jak my tam podawaliśmy, czyli nadrobił tylko dosłownie jedenaście kilometrów Ty, tymi lekkimi łukami, czyli można powiedzieć, że praktycznie walił na wprost.
cztery praktycznie. Proste, no. No, czyli dosyć prosto.
No, także fajnie, fajnie. Fajnie leciały dzisiaj, no przynajmniej ten gołąbek, który był właśnie, można powiedzieć, czołowo w pierwszej pięćdziesiątce. No. Także, że widzimy, że to, co hodowcy czasem pytali, czy nie przeszkadza ten T P S, no widzimy, że nie, bo jednak ten G P S, bo jednak gołąb bardzo szybko powrócił do domu. Praktycznie w szpicy. No. Zobaczymy, jak ten drugi, jak go odnajdziemy. Także tyle, hodowcy. Pozdrawiamy wszystkich. Dobry lot.